Barbara Balas. Bez drogowskazu. Kiedy odchodziłam w ten inny świat, szukałam drogowskazu. Nie było go na rozstajach. Poszłam przed siebie. To była ciągnąca się bez końca nieznana mi droga, pełna wybojów i niespodzianek. Nawet parkowe aleje to był beton, w którego szczelinach pozostały już tylko resztki zielonych niegdyś roślin. Blade gwiazdy błyszczały jak guziki na szarym mundurze piechura, a ja szłam dalej i dalej. Teraz stanęłam. Muszę tylko zacząć iść w odwrotnym kierunku, a tam już widać horyzont.